Cześć! Dzisiaj czterogwiazdkowy hotel w Łebie. Ile kosztuje noc w ekskluzywnym hotelu?
Chodź odpoczywać.
Jakie atrakcje czekają na gości? Czy w hotelowej restauracji zjemy smaczną rybę i czym zaskoczy nas śniadanie? I czy warto wydać więcej na nocleg nad morzem, czy jednak lepiej wybrać coś tańszego? Odpowiedź w odcinku. Zaczynamy!
Dzień dobry moi drodzy, jak już wiecie z zajawki, jesteśmy w hotelu w Łebie, a konkretnie w Saltic Resort.
Resort.
<laughs> Saltic Resort and Spa Łeba. I będziemy Wam oczywiście tutaj relacjonować nasz pobyt, sprawdzimy sobie pokój hotelowy, restaurację, no i co ten hotel ma do zaoferowania.
Wybraliśmy ten hotel przez Was. Mieliśmy dwie opcje, albo taką bardziej budżetową, albo baseny i bajery.
Tak jest.
Wybraliście baseny i bajery, więc to przez Was musieliśmy wydać tyle kasy. Mało nie było, ale o tym ile dokładnie dowiecie się oczywiście na końcu odcinka, więc oglądajcie do końca. No a my co? Przechodzimy do pokoju, pokażemy Wam, co to jest.
Dokładnie.
Jak się wchodzi, to się wchodzi do przedpokoju i są zawsze szafy. Nie znam hotelu, który miałby jakoś inaczej. Może będą jakieś inne nadzwyczajne kiedyś w przyszłości. Na razie mamy szafę. Szafa wygląda, słuchajcie, jak szafa. Nic nadzwyczajnego. Jest sporo miejsca, więc macie gdzie pochować swoje rzeczy. Jest minibarek. Moi drodzy, minibarek, lodóweczka jest pusta. To jest niesamowite.
Tak.
Myślałam, że skoro jest to czterogwiazdkowy hotel, to będzie też jakieś tutaj menu takie barowe, że będzie można sobie tutaj wziąć jakieś wino albo orzeszki i wszystko będzie kosztować nie wiadomo ile, a tu, proszę bardzo, nie.
Ale jest czajnik, słuchaj.
Jest czajnik, a gdzie jest kawa? A, jest kawa. Nie, nie ma kawy, jest tylko herbatka. Więc no tak powiem Wam, że cztery gwiazdki bez kawci takiej z rana.
Budżetowo, budżetowo.
Tutaj akurat budżetowo. Przejdźmy do łazienki. Moi drodzy, jeśli chodzi o łazienkę, dla mnie najważniejsze jest to, czy jest A, czysto, czy są świeże ręczniki i czy są przybory do mycia. Moi drodzy, wszystko mamy. Mamy mydło, mamy balsam do ciała, mamy przede wszystkim szampon i mamy odżywkę, a z tą odżywką to zawsze nie wiadomo. Więc super. Ja jeszcze, jako że my już w kilku hotelach byliśmy, to powiem Wam, że jak na cztery gwiazdki i nie ma lusterka powiększającego, to aż dziwne. Bo jest tylko takie zwykłe lustro jeszcze z fatalnym światłem, więc ja nie wiem, gdzie będę się malować. Prawdopodobnie tu. A o tym opowie już Michał.
Tak jest. Tak, więc ja Was oprowadzę po salonie. Pierwsza rzecz to oczywiście łóżko. Łóżko bardzo duże. Mamy nadzieję, że będzie wygodne. Czek materacu.
No dawaj, no.
Dzieci, dzieci.
Hej, powiem Ci, że jest git.
Jest git?
Coś zawsze jest w tych takich łóżkach hotelowych. Masz ochotę się tak walnąć i po prostu... Ja wiem o tym, że będzie się tutaj dobrze spało. Nie uprzedzajmy faktów, bo wiem, że już nieraz tak mówiłem, a później na końcu wstawałem i połamany byłem, więc może niekoniecznie, ale materac jest miękki bardzo.
O, no to dobrze.
A ja lubię takie. Oczywiście taka pościel typowo hotelowa, więc ja lubię, niektórzy nie lubią, ale mi to pasuje.
Mhm.
Poduchy to też takie, wiecie, o.
Fajna poducha.
Fajne są. Takie, że można ją ubić, tak można ugnieść i tak jak ktoś lubi, to sobie zrobić rogalika. Bardzo proszę, albo taki naleśnik. Dajcie znać w komentarzach,
O kurde.
śpicie na naleśniku, czy śpicie na rolce, na taki, ja różnie.
Czy w rolce? Dobra, ja pół na pół, pół naleśnik, pół rolka, bo ja sobie tak podwijam tylko w jedną stronę, więc no.
Tak, no zależy jaki mam nastrój. Czasem mam nastrój na naleśnika, a czasem na rolkę i wtedy tak, że tak trzeba się pod głowę mocno i wtedy, no dobra, nieważne.
Mhm.
<laughs> I oczywiście mamy tutaj taką strefę wypoczynkową. Jest jakiś stolik, który oczywiście jest za niski, więc moim zdaniem jakbyście sobie zamówili tutaj room service, no to byśmy już na tym stole nie zjedli. Ale mamy taras i tam jest stolik i wygląda to bardzo fajnie.
No nie.
Oczywiście jest taka strefa biurowa i jest jakaś woda. Jest cisowianka, jest perlage, mineralna woda.
W puszce w ogóle.
Jest dostępna chyba, jest dla gości. Można korzystać, nigdzie nie ma cennika, bo czasem tak jest, że jak gdzieś podniesiecie coś w hotelu, to zaraz jakaś karteczka wyskakuje, że trzeba gdzieś coś dopłacić. Nie, ona jest dla gości, także super. To akurat na plus.
No i telewizor.
Standard. Tak, telewizor to oczywiście sobie obczaimy, no ale to myślę, że nic nadzwyczajnego tutaj nie uświadczymy. Po prostu będą jakieś główne kanały.
A, już mamy, że jest po angielsku i niemiecku.
Tak jest. Oczywiście jakieś rzeczy związane tutaj z hotelem, mamy info o restauracji, o spa, jest jakaś akademia dla rowerzystów. Restauracja. Okej, mamy menu po prostu. Super.
O, to super, to zaraz sobie zobaczę.
No, bardzo.
Ale czad! Zobaczymy tu menu.
Super, będziemy mogli zdecydować.
Super, tylko potrzebujemy język polski.
Tak, możemy oczywiście.
Czyli wcześniej byli Niemcy tutaj.
Dali.
No bo to jest niemiecki. Kumasz? Ty, Niemcy byli.
Tak jest.
Dobrze.
No dobra, to co? Chyba taras. A tam będzie zielono, więc to ty musisz.
Taras. No jak zielone, to ja jestem pani roślinka. Bardzo ładny tarasik. Zapraszam was serdecznie. Aż szkoda, że będziemy tutaj tylko jeden dzień, bo jest bardzo ładnie, jest zielono. Fajnie, że mamy akurat parter, bo równie dobrze moglibyśmy mieć po prostu zwykły balkon, ale na szczęście nie mamy. Proszę bardzo, zwykłe stoliki, nie oszukujmy się, nic nadzwyczajnego.
No to tu można by było usiąść sobie zjeść jakieś.
Tak, tutaj mamy roślinki, parking, ale chyba nie ma w ogóle widoku na morze, ponieważ ten do plaży się trochę idzie, ale ten hotel ma prywatną plażę i my ją też na pewno pójdziemy zobaczyć.
Tak jest.
Tylko że najpierw restauracja, jesteśmy głodni, nie jedliśmy nic.
Tak, a to nie, to chyba nie jest prywatna plaża, to jest po prostu ścieżka do plaży przez ten zagajnik.
A, no widzicie, czyli...
Prywatne to oni mają tutaj te baseny.
Dobra, baseny też będą, także oglądajcie.
Ale to też będą. No co mi się nie podoba, to ten element betonowy, który jest taki obrzygany. To trochę wygląda słabo.
Tak, trochę jest, ale z tej strony znowu wygląda fajnie. No i co to takie, wiecie, balkony współdzielone, więc ja doskonale widzę, co ludzie mają tam.
No tu mamy jakąś szybę.
Jest jakaś mata. Można też na przykład wieczorkiem sobie porozmawiać z sąsiadem, jak lubicie zaczepiać obcych ludzi. No, zapiszcie w komentarzu, czy lubicie <laughs> zaczepiać obcych ludzi.
<laughs> Tych ludzi w hotelach, my raczej nie.
<laughs> Dobra.
Ale mi się ogólnie podoba, standard jest fajny.
Mhm.
Ale mając doświadczenie z innych hoteli, to są takie elementy, w których czegoś brakuje.
Małe elementy, ale to już się czepiamy, też nie przesadzajmy, też żeby nie było.
Tak, no też chcemy, wiecie, mówić po prostu jak jest.
Tak, no bo już trochę jednak w tych hotelach byliśmy, to trzeba przyznać nam. Wybieramy sobie jedzonko i idziemy zjeść.
Klaudia wybrała menu po polsku, udało jej się.
Proszę bardzo. Śledzik, tatar, krewetki, ośmiornica, hummus. No ceny takie trójmiejskie.
Łebskie bym powiedział.
A, ty, dobre, łebskie.
Jak to w Łebie? Łebskie.
To będą łebskie ceny. Zobaczmy, co jest tam dalej. Jest coś dalej? Jest dania główne.
Stek z polędwicy, mamy pierś z kaczki, są żeberka, burger.
Burger wołowy, bardzo proszę.
A, czy już wiemy, co Michał zamówi? Filet z halibuta, łosoś, polędwica z dorsza i filet z bałtyckiej flądry. Makarony tagliatelle z owocami morza oraz spaghetti z sosem z pieczonych pomidorów dla dzieci.
Paradoksalnie, muszę to powiedzieć, to jest nasza rocznica, 13. rocznica ślubu.
12.
12, co ja mam z tym, bo 2013 roku jesteśmy hajtnięci, to był rok, w którym się wzięliśmy ślub, 22 czerwca, więc nasza 12. rocznica ślubu, więc Remek jest u babci, a my świętujemy. A patrzcie, a jest menu dla dzieci, a nigdy nie ma menu dla dzieci.
Tak, i tyle dzieci w hotelu.
I tyle dzieci w hotelu, a nie ma Remka z nami, no cholerka. Jeśli podoba Ci się ten odcinek, to musisz wiedzieć, że nie jest to jedyny materiał na naszym kanale. Koniecznie zobacz pozostałe recenzje hoteli zarówno w Polsce, jak i na świecie. Pamiętaj, że do tego na naszym kanale zobaczysz dużo jedzenia, polecanych restauracji i serii podróżniczych, dzięki którym zaplanujesz swoją podróż. Odwiedź nasz kanał, aby zobaczyć więcej, a my wracamy do odcinka.
Jesteśmy w restauracji. Bardzo ładna jest. Bardzo ładna restauracja. Pozdrawiamy widzów, którzy nas poznali. I tu jest basen widoczny. Super, to jest ekstra.
Tak, zaraz będziemy się tam pluskać.
Naprawdę fajnie. Nie mogę się... Zaraz pójdziemy do tego basenu, że nie myślę, ale zanim to nastąpi na vlogu, to jedzenie. Zamówiliśmy zupę. No, Klaudia musiała zamówić zupę, słuchajcie, to było dziwne. Klaudia też obroniła honor tego odcinka i zamówiła rybę. Ku uciesze osób, które na pewno, skoro jesteśmy nad morzem, to trzeba jeść rybę, nie? Więc... A ja zamówiłem burgera, więc po stronie tych, którzy nie chcą jeść ryb. Dzisiaj wyszliśmy z założenia, każdy je to, na co ma ochotę. Masz ochotę na tą rybę?
Tak, bo jak będzie taka świeża i dobrze zrobiona, a na to liczę, to będzie smaczna.
Okej, no dobra.
To nie jest tak, że my jesteśmy tylko skazani na tą restaurację, ponieważ tutaj też jest bufet. Taki bufet kosztuje 120 zł za osobę i to jest taki, on jest od 16:30 chyba do 20:00 i to są takie, wiecie, taka obiadokolacja pod tytułem, że macie bemary, możecie jeść ile chcecie.
Obiadokolacja.
120 zł za osobę. My pewnie i tak wydamy więcej w tej restauracji, tak mi się wydaje, ale wyszliśmy z założenia, że my nie chcemy jeść bufetowo, ponieważ bufetowo będzie śniadanie. A zobaczymy, co oferuje restauracja. Myślę, że to będzie ciekawsze. Ja nie mogę, po prostu nie mogę, że tu jest basen. Ja zaraz tam będę się smażyć i będę leżeć i odpoczywać.
No nie jest aż tak ciepło, to nie Kanary, ale ciepło jest.
To jest nie Kanary, no, ale jest ciepło. Tam jest jeszcze jacuzzi buble, do jacuzzi buble też pójdziemy. I jeszcze do tego pójdziemy sobie zobaczyć plażę. Już będzie pięknie. I w ogóle zamówić po lampce wina.
No, hello, trzeba uczcić rocznicę.
Macie? Kumacie? Właśnie.
<laughs>
Orzeźwiające taki.
Mamy głupawkę, bo jesteśmy sami, mamy 24 godziny dla siebie i wariactwo.
Sami, wiecie, to aż jest totalne.
Zaraz tam powiedzą ludzie, że co byście tam odwalali na tym vlogu? My po prostu mamy dobry humor.
Mamy dobry humor. Ale my ogólnie z synem też mamy dobry humor, żeby nie było. Trzeba się nim zajmować, wiecie, a teraz nie musi się z sobą zająć, rozumiecie?
Tak.
<laughs> Się zajmujemy, co?
No to zrób.
No to zaczynamy, słuchajcie, od rosołku. Są takie dwie cząstki tutaj kurczaczka, którego ja bym nie dała sama osobiście do zupy, więc sobie je wyciągnęłam. Jest mięsko, jest makaron. Widać, że jest taki tłuściejszy ten rosół, więc pachnie ładnie, ale czy ma wzmacniacze smaku, to jest ważne. Bardzo dobry, delikatny. Nie jest przesadzony w żadną stronę, ani zasłony, ani niedoprawiony. Smaczny, bardzo dobry. Jeszcze zobaczę makaron. Smaczny, poprawny rosół. Nie 5 na 10, a 8 na 10. Bardzo dobry.
No to są też bardzo ładne kawałki tego mięsa.
Tak, takie dwa były, tak, co mi się nie spodobały, ale... Znaczy inaczej, jestem estetką, ja tak, bo trochę mnie... No nie, wymyślam, no.
Wymyślasz po prostu. Wymyślasz. <laughs>
<laughs> Można było to normalnie zjeść.
Bardzo dobry. Taki niedzielny rosół.
Tak, smaczny.
Tak, bardzo dobry. Bardzo dobry.
Dobra, czekamy na główne.
8 na 10.
No i dobrze, że ją zamówiłam. Bardzo dobra.
Wygląda cudownie, powiem ci.
Oj, oj, jest smaczna, jest bardzo smaczna. No gdybym zamówiła po prostu makaron z pomidorami, to byłabym chyba na siebie zła. Bardzo dobra. Na pewno jest świeża. Oj, tutaj nie ma co się w ogóle kłócić. Czekaliśmy okrutnie długo.
Godzina.
Tak, aż wypiliśmy lampkę wina i to jest nasza druga lampka wina. Ale rybka jest bardzo smaczna.
To spróbujesz tych dodatków?
Pierwszy raz. Pierwszy raz widzę tak ładną panierkę. Ona aż zasługuje po prostu na jakiś medal, bo jest taka no, bardzo ładna, bardzo smaczna.
Ma piękny kolor.
Ładnie w ogóle się to wszystko prezentuje. Już smaczna, nie?
Ale smaczna jest. Bardzo smaczna.
Próbuję ziemniaczka. Ale słony, że ło, do tego czosnek. Ciekawa jestem tych sosów, bo jeden to jest tatarski, ale ten...
Ale nie dostałeś w ogóle warzyw, to jest ciekawe.
Tak, dostałam tylko te ziemniaczki. Brakuje do jakiejś sałatki, mogłoby coś być. No ale też...
Panierka jest wybitna. Bardzo mi smakują.
To jest ketchup z majonezem po prostu. Do ziemniaczków się przyda. Powiem wam, że po tym rosołku i czasie oczekiwania miałam takie, że nie spodziewam się tutaj za wiele, ale bardzo, bardzo, bardzo smaczne to jest. Tobie też smakuje, mówisz.
Tak, ja próbowałem, więc nie ma nic więcej do dodania. Bardzo dobre, fajne. I bardzo dobre frytki, właśnie chciałem powiedzieć. Super. Są chrupiące, posolone, odpowiednio, nieprzesolone, nie za tłuste.
Nie za tłuste.
Naprawdę jest super. No i burger, który nie jest taki mały, prezentuje się bardzo fajnie. O, tak wygląda, jak go sobie ścisnę. Czy ja będę w stanie go ugryźć? O, matko boska. Bardzo dobry. No oczywiście nie jest to taka wołowina, jakby to było gdzieś w takiej burgerowni, ale jest naprawdę okej. Dużo warzyw, dużo jest tych dodatków, jest boczek, więc spoko. Bardzo by stanął ogórek, pikle, super.
A, okej.
Jakbym miał się do czegoś przyczepić, to fakt, że ta bułka jest twarda. Jest chrupiąca, jest za twarda trochę.
A.
No, ale prezentuje się tak. Taki kawał mięcha. Do tego ten boczek.
Jeśli chodzi o sosy, no to tu mamy taki musztardowy z keczupem.
No, jestem ciekawa, czy ja go w ogóle ugryzę, bo jest ogromny.
No, będzie ciężko. Nic specjalnego, prawda? Jest okej, jest w porządku. Mogę to powiedzieć oficjalnie, bo rozmawialiśmy przed chwilą za kamerą, że żałuję, że nie wziąłem ryby też, no bo ryby na duży plus, a burger to po prostu burger.
Nie jest wybitna to ryba?
Mięso jest po prostu takie, nie taka wołowina, jakby można było oczekiwać, za tyle kasy też.
Boże. Tak, dokładnie. Ale ryba.
Ryba świetna.
Uuu, patrzcie, zaryzykowałam, bałam się, że będzie ten.
Także
Polecamy rybę. Zostańcie z nami. Basen, plaża i śniadanko.
no i śniadanie i tak dalej, także oglądajcie do końca.
We got lost in each other's eyes. Oh, June bug nights, electric thrills, two hearts racing, chasing the chills.
Jaka jest woda, kochanie?
No taka, tak powiedziałam Michałowi, że może być zimno. No jacuzzi byłoby lepsze, ale jest zajęte.
Tak, są ludzie, ale chciałem powiedzieć, że tu jest kilka basenów, bo my jesteśmy w innej części i tylko tu jest jacuzzi, a tutaj za laskiem, tam gdzie my jesteśmy zameldowani, to tam też jest baseny, tam też można korzystać.
W hotelu. Tak. Tak. Tak, ale aczkolwiek nie ma tego jacuzzi właśnie w tej naszej strefie.
Tak jest.
Znaczy w naszej części hotelu.
Kąpałaś się kiedyś w basenie na zewnątrz w Polsce?
Właśnie nie. Więc chyba zrobię to tutaj, bo tutaj chyba jest jednak lepiej, tylko my będziemy musieli w tych szlafrokach przejść do naszej części.
Tak.
To będzie dziwne.
To jest trochę jak na Olu w Polsce byś była.
Tak, że gdzie na Olu?
<laughs> Na Olu w Polsce jeszcze tego.
Tak, na Olu w Polsce, no, tylko że w Grecji jest trochę zimniej, nie? No kumacie, że jak w Grecji, ale jest zimniej, no. Dobra, idziemy do basenu. Dobra, moi drodzy, wcale nie jest aż tak zimno. Woda jest ciepła, na zewnątrz jak nie wieje, to jest dobrze. Ho, do wody.
Idę, idę, bo nagrywam.
Tak, cały czas nagrywa, chodź odpoczywać.
Bardzo proszę, w środku mamy takie leżaczki, jest woda nawet i są sauny na podczerwień i fińska. Nie chcę tutaj ludzi nagrywać za bardzo, ale to chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Jest plaża. Idziemy na plażę, która powinna być tam, a tu jest hotel. <laughs> Śmiejemy się, słuchajcie, z tego znaku na plażę, a to dlatego, że po prostu niektóre rzeczy są tutaj źle pooznaczane i wiemy, że ten resort jest stosunkowo nowy, a na przykład mieliśmy problem trafić do miejsca, w którym jest jacuzzi, bo na samych korytarzach wewnątrz budynków, na zewnątrz w ogóle nie jest to jakoś oznaczone, a jeśli są jakieś podpowiedzi, jakieś znaki, to nie do końca mówią prawdę, bo Tak, i pytaliśmy obsługi i musieli nam wskazywać drogę, gdzie dokładnie iść.
Takie nielogiczne są, o.
I podobnie z plażą też jakieś <laughs> rozwidlenia, coś tam nie ma już. Jeden znak jest, ale już nie mówi, w którą stronę, czy w lewo, czy w prawo i tak dalej, i tak dalej.
I tak, coś w tym jest.
Ale okolica jest przepiękna. Idziemy zobaczyć plażę, która jest tutaj dosłownie kawałeczek.
Od hotelu. Dla nas to wiecie, my jesteśmy z Trójmiasta, więc ja tak mam, przyznaję się otwarcie, że na mnie morze nie robi wrażenia, <laughs> ale to pewnie tak mają ludzie z gór tak samo, że patrzą na góry i mówią, no góra, a my jak jesteśmy w górach, to mówimy, wow, góra!
O, góra. Tak, ale z drugiej strony, jak jesteśmy nad morzem gdzieś za granicą, to robimy a, więc nie doceniamy swojego, tak.
A jak... Albo to nie nasze, ale na nasze to takie, o, okej.
No okej.
<laughs>
Put me on the altar, 'cause you can't be tamed. Silence underneath your flame. Cut the cords around me as I speak your name. It's never gonna be the same.
Jak to mawiał klasyk, bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. Dzień dobry moi drodzy, witamy się z wami o poranku kolejnego dnia na śniadaniu. No jeśli chodzi o śniadanie, to jest tutaj bardzo duży wybór. Wszystko wygląda bardzo dobrze. My oczywiście standardowo talerze bufetowe, czyli każdy nakłada to, co chce, ale jest ogromny wybór. Wszystko wygląda naprawdę bardzo fajnie. Duży wybór serów, wędlin, warzyw. Dużo bemarów jest. Są parówki, są jakieś kiełbaski, są pieczone pieczarki, jajka sadzone, no pełno tego jest po prostu. Także naprawdę spoczko. Śniadanie jest do godziny 11. Chyba doba hotelowa jest też do 11, co jest trochę dziwne nam się wydaje, ale musimy jeszcze to zweryfikować. No, generalnie super. Kawka, bardzo fajna pianka, jeśli chodzi o cappuccino. Także na duży plus.
A ja muszę dopowiedzieć, słuchajcie, jest sałatka jarzynowa, pasta jajeczna, konserw jest bardzo dużo, jest bardzo dużo ryb i śledzi, więc jest naprawdę duży wybór. Ja widzę, że jest też dużo dzieci i tu jest pomyślane dla dzieci, że są naleśniczki, jest taki niżej osadzone stanowisko z płatkami, żeby dzieci mogły same sobie nabierać. Fajnie jest to rozwiązane. Bardzo bogate śniadanie.
Tak, super.
Więc subcio. Bardzo fajnie, że akurat w cenie. Słuchajcie, zajadamy i podsumujemy sobie, ile to nas wszystko kosztowało.
Moi drodzy, nasze 24 godziny w tym miejscu dobiegły końca, nasza rocznica się kończy.
Jest dzisiaj ogólnie, nie?
Jest dzisiaj tak naprawdę, ale my tutaj byliśmy oczywiście z soboty na niedzielę.
<laughs>
I też weźcie pod uwagę, że cena za dobę jest w długi weekend czerwcowy, bo wiedzieliśmy, że można taki pokój wyhaczyć już za 8 stówek.
Tak. Tak, więc na pewno taniej.
Na pewno taniej. Ta cena jest dość wysoka naszym zdaniem, ale jest to bardzo fajny kompleks. Ja się spodziewałem, że w Łebie jest takie miejsce.
Tak, bardzo fajnie.
Jestem mile zaskoczony.
Bardzo fajnie, jeśli chcielibyście sobie przyjechać w Polsce właśnie odpocząć. No, my polecamy.
Napiszcie nam w komentarzach, gdzie jeszcze w Polsce można tak fajnie wypocząć z takim klimatem. My lubimy do takich miejsc jeździć. Tym razem sprawdzimy, może gdzie można pojechać też z dziećmi, to pojedziemy sobie we trójkę z Remciem. No i co? Zostawcie komentarz, łapka w górę.
Łapka w górę
No i do zobaczenia albo w podróży.
albo w restauracji. Cześć.
Cześć!